Policja straszy, że namierzy wszystkich delikwentów, którzy kopiują nielegalne pliki. Ma to zrobić poprzez ustalenie adresu I P każdego komputera, na którym ściągano pirackie filmy lub muzykę.
My korzystamy z narzędzi ogólnie dostępnych w internecie, jak same programy peer-to-peer, a i także mamy pewne narzędzia, które są troszeczkę zmodyfikowane i pozwalają nam szybciej i łatwiej dojrzeć źródło, skąd jest udostępniany na przykład film, muzyka czy program komputerowy.
Jednak wszystko wskazuje na to, że pogrożenie palcem będzie początkiem i jednocześnie końcem ambitnej walki policjantów z komputerowymi piratami. Sfałszowanie adresu I P to bułka z masłem, nawet dla przeciętnego użytkownika internetu.
Ktoś, kto się na tym zna i wie, że, że można go w ten sposób nakryć, może, może w pewien sposób zafałszować adresy I P.
Jak może to zrobić?
Chociażby poprzez serwery proxy.
Tak więc kolejny pomysł policji prawdopodobnie zakończy się kompletną klapą. Choć zgodnie z prawem rozpowszechnianie i kopiowanie nielegalnych filmów czy utworów muzycznych jest przestępstwem. I o tym musimy pamiętać.
Osobie, która rozpowszechnia pirackie wersje różnych programów, utworów, grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech.
Policja ma niewielkie szanse, by udowodnić sprytnemu Kowalskiemu, że takie przestępstwo popełnił. Okazuje się więc, że bardziej przezorni ściągacze filmów i piosenek mogą spać spokojnie. Nina Kołakowska.